Ze Stadionu Ludowego w Sosnowcu witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Grzyb i Michał Wasik. Zapraszamy na 14. kolejkę zmagań piłkarskiej pierwszej ligi. Zagłębie Sosnowiec kontra Chojniczanka Chojnice. Dzisiaj bardzo ważne spotkanie, szczególnie dla Zagłębia. Drugie miejsce w lidze, 24 punkty. Jeżeli Sosnowiczanie pokonają dzisiaj Chojniczankę Chojnice, to na pewno do niedzieli będą liderem, bo wtedy Wisła Płock będzie grała swój mecz ligowy. No i gdyby Wisła wtedy wygrała, to Sosnowiczan wyprzedzi. Jeżeli meczu nie wygra, Zagłębie Sosnowiec będzie liderem. Teraz Sosnowiczanie ustawieni wszyscy na 11 metrze, wbiegają pod bramkę. Matusiak strzał!
Gol!
Łukasz Matusiak! 24. minuta spotkania. Fantastycznie rozegranie tego rzutu wolnego. Kiedy Dudek szykował się do wrzucenia piłki, wszyscy piłkarze Zagłębia wbiegli na 5-6 metr, ściągając wszystkich obrońców Chojniczanki Chojnice, a wtedy Matusiak jako jedyny stał na 20 metrze, zbiegł do narożnika pola karnego i z pierwszej piłki uderzył futbolówkę po podaniu Dudka. Piłka zatrzepotała w siatce, wpada przy słupku
Pribula tańczy na linii, walczy z Kosakiewiczem. Pribula górą, strzał i niestety bramka.
i gol! Niestety mamy bramkę, piłka odbija się jeszcze od słupka bramki Zagłębia i w 30 minucie na Stadionie Ludowym mamy wynik 1-1. Za moment przekonamy się, kto jest strzelcem gola, bo tam było tylu piłkarzy Chojniczanki, którzy mieli ochotę wykonać ten rzut wolny, że nawet nie byliśmy w stanie zobaczyć, kto trafił do sosnowieckiej bramki. Jak Dudek zagra do Markowskiego, Markowski zatrzyma piłkę, Matusiak uderzy. Tak to się dzieje. Matusiak! Było chyba zagranie ręką.
Fidziu, gol!
Gol! Ale był spalony!
Nie ma gola.
Nie ma gola!
Spalony.
Fidziukiewicz na pozycji spalonej.
Ale moment, sędzia będzie rozmawiał, bowiem odrzuca teraz sędzia zawodników Zagłębia od obrońców Chojniczanki.
Piłka odbiła się od obrońców Chojniczanki, także spalonego być nie powinno.
Zaraz zobaczymy. Już pędzi Grzegorz Buczek do Sebastiana Dudka. On potrzebuje pomocy.
Będzie chyba bramka. Tak jest!
Jest bramka.
2-0, 2-1 dla Zagłębia. Strzelcem gola Michał Fidziukiewicz, teraz atakowany arbiter przez piłkarzy Chojniczanki Chojnice. Powinna być żółta kartka, no za ostre interwencje podopiecznych Mariusza Pawlaka. No ale Sosnowiczanie na to nie zważają. 2-1 prowadzi Zagłębie od 43 minuty spotkania. No uderzał Matusiak, piłka odbiła się od Muru od obrońców drużyny Chojniczanki. Wpadła pod nogi Fidziukiewicza.
Wszyscy kibice na Stadionie Ludowym stoją.
Podopieczni Pawlaka.
Tak będą oglądać końcówkę tego spotkania. Fabisiak jeszcze czeka. Arbiter pokazuje, że trzeba grać. Fabisiak kopie piłkę.
Koniec!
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 Koniec spotkania! A zatem udało się!
Zagłębie Sosnowiec liderem! Sosnowiczanie liderem po 14.
Udało się!
kolejce, jak na razie przynajmniej do niedzieli. Wtedy Wisła Płock rozegra swoje spotkanie ligowe o godzinie 12:45. Jak na razie Zagłębie Sosnowiec na miejscu pierwszym. Rewelacyjnie spisuje się Beniaminek w rozgrywkach pierwszej ligi.